Jak szamanfn poradziłby sobie 1 na 1 z Peterbotem? Ostatni odcinek z Kazamą przyjął się bardzo dobrze, dlatego dziś porozmawiamy i przeanalizujemy grę szamana.
Now show me what you got. Bang! Headshot. Another one. Bang! All right. Really good aim. Really good aim. Even though we didn't hit the snipe. Are you going to no-scope him? Oh, quick scope to the face. That was nasty. That was nasty.
Oczywiście pod kątem prosceny i jego ewentualnych szans w starciu z tymi najlepszymi.
Top 2 masz. 2 na 1.
I'm the best player ever!
Szamanfn jest bardzo rozpoznawalną postacią w świecie Fortnite, jednak chciałbym zaznaczyć, że z tego co wiem, szaman nie chce zostać pro playerem, a samą grę traktuje jako zabawę i po prostu maszynę do zarabiania, nagrywania na YouTube. Oczywiście, może miał kiedyś jakieś plany o zostaniu pro playerem, ale scena szybko go zweryfikowała. Pomimo tego szaman może pochwalić się tym, czym Kazama nie mógł, czyli earningsami. Działalność szamana to przede wszystkim nagrywanie na TikToku i YouTubie, więc można stwierdzić, że turnieje traktuje czysto zajawkowo.
No też kurwa tak mogę. Też mogę biegać cały czas, no i co? Bum, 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 kurwa. Bum, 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 dead.
Jednak mało który turniej pomija i niekiedy zajmuje na nich naprawdę wysokie miejsca. Aktualnie jego PR oscyluje w granicach 1500 punktów, ale ewidentnie jego prime był na przełomie 2021 roku, a 2022, kiedy jego wykres wskazywał prawie 3000. Wtedy też rozegrał swoje najlepsze turnieje, Dreamhacki i wiele solo cash cupów, w których często znajdował się poniżej 500 miejsca. Jego dorobek FNCS-ów jest dosyć mały, ale jednak nie najgorszy. Na wiele z tych FNCS-ów zajmował wysokie miejsca, ale nigdy nie udało mu się dostać do finałowej rundy. W tym przypadku lepiej wygląda jego dorobek na solo niż na duo, co zdarza się dosyć rzadko. Najczęściej możemy zaobserwować dosyć popularny scenariusz, w którym sławna postać, taka jak szamanfn, gra z dużo lepszym graczem i dzięki temu ten content creator ma zwyczajnie przekłamany power ranking, w którym widnieją tylko turnieje z jednym graczem, a cały PR składa się w większości z duo. W jego 20 najlepszych turniejach pod względem power rankingu jest aż 7 turniejów solo, co pokazuje, że samemu również potrafi dźwignąć ciężar gry.
Wydaje się, że w tym przypadku u szamana było zwyczajnie odwrotnie. Jego duo, partnerzy, to nie jest topówka europejska, a nawet topówka polska. Każdy z tych graczy raczej czerpał od szamana w duo, niż go za sobą ciągnął. Oczywiście taka analiza wymagałaby oceny paru turniejów z jego udziałem i tymi duo partnerami, lecz pomimo wszystko widać, że jego dorobek na Fortnite Trackerze to nie same wybustowane turnieje duo. Jego wyniki na solo są całkiem imponujące jak na content creatora, a jego zaangażowanie w competitive scenę Fortnite na pewno nie jest małe, skoro ciągle regularnie rozgrywa turniej za turniejem. Po obejrzeniu paru TikToków lub filmów można łatwo stwierdzić, że szaman nie jest słaby mechanicznie i widać, że jego budowanie czy aim do najsłabszych nie należy. Duże umiejętności mechaniczne i spore doświadczenie turniejowe na pewno czyni go nie najgorszym zawodnikiem. Widać u niego jedną najważniejszą zaletę, czyli jego mental, który jest często nastawiony na zabawę i trollowanie.
Tak, myślałem, że to wyspa startowa i znowu dostałem takiego spraya, cały czas mi się myli. O, tylko żeby on mnie nie dojeżdżał teraz. Czekaj, czy mi się przewidziało, czy ja widziałem Family Guy?
Oczywiście te bardziej poważne turnieje częściej traktuje jak wyzwanie, ale na pojedynczych turniejach solo nieraz potrafi bardziej skupić się na potencjalnym TikToku niż na tryhardzie.
A więc ostatnio mój ziomek powiedział to.
Ja chyba przestanę używać twojego kodu.
Co? I tak się składa, że wczoraj spotkałem go na kaszkapie.
Pomimo, że teraz dostanie na solo Victory Cup nie wydaje się wcale takie ciężkie, wyróżnić trzeba, że szaman potrafi dostać się na dwóch trybach w tym samym czasie, co nadal jest imponujące. Jedno jest pewne, szamanfn jest znacznie lepszym graczem niż wskazuje na to 1500 PR-a. Tak jak wspomniałem wcześniej, przez to, że cała jego kariera potoczyła się tak jak się potoczyła, był w stanie odstawić granie turniejów w 100% poważnie i skupić się na byciu pełnoprawnym content creatorem.
Slide. Bam, dead, no scope, shiton. Tu, piknij. Bam, 200. Teraz go. Bam, 200. Czwórka na mnie. Bania?
Tarczę jeszcze, tak?
Nie, ale mi chodzi, czy ty mnie zabijesz.
Nie! Już chciałem pod klipa!
Pomimo tego nadal chciałbym zobaczyć szamana, który zagrałby z równym lub nawet lepszym duopartnerem od siebie, najlepiej jakimś dobrym IGL, który wykorzystałby jego mechaniczne zdolności na jakichś eliminacjach do FNCS-ów. Jestem w stanie uwierzyć, że wtedy mogliby odnieść niemały sukces. Nie mówię tu od razu o podejmowaniu rękawic z Setim czy Peterbotem, ale o walkę o trochę niższe, ale jednak nadal wysokie stawki. No właśnie, a co z tym 1 na 1 z Peterbotem? Możemy z czystym sumieniem założyć, że Szaman jest dużo gorszym graczem pod względem competitive od Peterbota. W tym przypadku nie możemy się nawet kłócić, ponieważ gdy jeden wygrywa Mistrzostwa Świata, drugi wtedy nagrywa rozmowy z NPC-tami w Fortnite.
Mój salon fryzjerski wygląda przyjaźnie. Tym razem może troszkę mniejszy. Tak, chodź! Wyrzuciłem bronie wszystkie. Cały ekwipunek ci wyrzucam, patrz. Chodź. Tak, let's go. <laughs> Szkoda, że ma czapkę.
Jednak rozmawiając o nich pod względem pojedynku 1 na 1, Szaman nadal nie miałby najmniejszych szans. Niestety mało kto by miał szansę z Peterbotem. Podsumowując, moim zdaniem Szaman jest graczem, który ma możliwości, żeby być przeciętnym proplayerem, ale do tego potrzebowałby poświęcić więcej czasu treningowi niż nagrywaniu na YouTube. Jestem pewny natomiast, że w żadnym stopniu Szaman nie powinien tego robić. Świetnie mu wychodzi bycie drugą największą personą w świecie Fortnite'a w Polsce, a jego liczne TikToki zachęcające do oglądania czy angażowania się w competitive Fortnite na pewno działają dobrze na całą scenę. Jeżeli materiał Ci się spodobał, daj lajka i suba.
Pamiętajcie o kodzie szamanfn.